Siemanko, tu Janko, widzowie. Witajcie w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Jak sami widzicie, mamy tutaj osiągnięty kamień milowy, także dziesięć gemów odbieramy. Mamy czternaście gemów. O! Patrzcie, jest! Jest to wyzwanie Johna Ceny. Ten, ten gość to jest naprawdę potworna Sigma. Mamy tu knockout równoległa. Nie, widzowie, to trzeba szybko robić. Trzeba robić jak najszybciej. Mega oferty jakieś i uwaga, uwaga, co my tu mamy? Jakąś wakacyjną pamkę. Milboxa i pięć randomowych. Okej. Teraz co trafimy? Czy kla... Myślę, że klarnet. No. Ty, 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 ty. Ba, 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 ba. Oj, wywaliło mnie. Dobra, słuchajcie, odbieramy nasz prezencik. Dobra, słuchajcie, także lecimy. Dobra, kraboburgerek trzy. Dobra, i rozwalamy safe na chillu. Czekajcie, te, na tego czaka muszę tylko uważać. Aha, bo ja tu mam hipera też od razu. Dobra, git. Czekajcie, leczymy się najpierw. Cały czas się leczę, widzowie, także chill. Tutaj ogólnie. Szybko, rozwalaj to, rozwalaj to, rozwalaj to. Nie no, mordo, dawaj ze mną. No nie, no jak oni we trójkę atakują, a ten Surge nie potrafi sytuacji opanować, no. No nie, no widzowie, my to musimy wygrać. To na napadzie może weźmy Colta. Przeładowanie. Lecimy. Dobra.
Okej, klopsiki będą tutaj robić bardzo dużą robotę. Bo wiecie, że klopsy to jest bardzo mocna rzecz. Na pewno mamy więcej procent safe'u niż oni. Ten kiełek strasznie mnie wnerwia. A Hypera to ja zaraz zużyję. No nie no, czemu nasz safe tak cierpi? A ich w ogóle nie dostaję praktycznie. Dobra, nie, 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 ja się tak nie bawię. To muszę żelazka Asha zabić przede wszystkim. Nie, nie, ja, ja się już zdenerwowałem. Ale i tak przegrałem no, przez tego Barleya, kurde. To może spróbujemy, widzowie, my Barleyem zagrać na napadzie, bo podobno jest bardzo dobry. Albo nie. O tak! <clears throat> To jest dobra postać na napad. Bob kanciasto portu spadł, Bob kanciasto portu. Okej, mamy Rico, dobra.
Another day, another life saved.
Dobra, boje weźmiemy. Haha, beka. No nie wierzę. Dobra, czekajcie, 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 trzeba uważać.
My own whistle, but I'm awesome.
Dobra, mordo, ja, ja ci uciekam. Tak! Gdyby widzieliście, ile ten Rico zadał tym gadżetem?
Another day, another life saved.
Dobra, łatwo tu będzie. Jak Colt z Hyperem, o kurde! No jak sami widzicie? Jak Colt z Hyperem wleciał. Rare. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Okej. Dalej napad. To teraz się pobawimy. No może nie pobawimy, ale git na to będzie ból.
Czekajcie, czy ja mam gadżet leczący? Czy ja mam tylko to, co mam wykupione? Ja mam chyba... A nie, ja mam gadżet leczący, dobra. Yy. Oczywiście wiecie, że leczący do bólu lepszy. Moim zdaniem przynajmniej. Ja wolę leczący, nie wiem jak wy widzowie, bo może niektórzy mają faktycznie inny typ, że wolą y, ten drugi. Dobra, leczymy się. Co jak mi jeden strzał i mam hipera. Uj, jedziemy z hyperem. Dobra, ja się leczę. Mordo, co ty odwalasz? No nie! Czekajcie, trzeba spamić, trzeba spamić. No ludzie, wygrać umiecie? Czekajcie, bo na razie ten nasz save cierpi, a kurde ich... A ich jeszcze żyje. To jest najgorsze. No nie, no. Bo jakaś Nita sobie wjeżdża. A właśnie, widzowie, bo czekajcie, ja, ja jestem bardzo ciekawy, czy jeśli ja bym wziął Nitę, to czy ja bym mógł... O kurde. Sigma. Okej. Czekajcie, bo jestem ciekawy, czy ja jakbym wziął na przykład Broka, albo nie. O tak! Dobra, to będzie, to jest widzowie. Przerąbane będą mieli. Normalnie yy, graczy wyszukać. W sensie, wiecie, gra nie może wyszukać żadnych graczy. Nie, no czemu ja nie mam żadnego skina do Nity tutaj? No nie, jak teraz mi graczy nie wyszuka, to ja nie wiem. Błagam ludzie, no wyszukajcie mi graczy. Wyszukaj tych graczy, no. Aż tak trudno. Co? Aha. Dobra, bo tu się kręci chwilę. A... Aha. No nie. Widzicie, bo mnie to kurde przeteleportowało <laughs> teraz do tego, no nie? I to jest najgorsze. A nie mam misia. Ja chcieć misia. Chodź tu, El Primo. Nie, nie, nie. Chodź, misiek. Masz, leczę cię. Czekajcie, muszę niedźwiadka zrobić. Muszę niedźwiadka mieć. Muszę mieć niedźwiadka. Tylko że El Primo mnie na razie swoim tyłkiem zmiażdżył. No Colt, ruszaj się, że no.
Ale Colt, no zostaw nam kogoś, kurde, żebyśmy też mogli zabijać. Dobra, mam Hypera. Gadżet. No Jezu, misiek. Szybciej chyba masz bić. Nie wiem co było. Aha, bo oni te star powery zostawiają. Pewnie wybrali mi jakiś tandetny. Mityk? Dobra, spray jakiś. Błagam bez Brawl Balla. Dobra, nie ma Brawl Balla. Jeszcze jedna gra i przechodzimy do innej tej.
Move those feet to the boombox beat.
Czekajcie, bo my tu mamy... Mm, my tu mamy cudeńko. Tylko błagam, to bym chciał, tu to, tu to i hiperka. Ale nie, wiecie co? O, dobra, dobra. Bez kicu, robię to. Tylko czekajcie, bo mam takie pytanko. Nie, jeszcze osiem potrzebuję. Lecimy. Uuu, dobra. Nasz kruk ma szpatułę. Tylko że obawiam się, że Rico może mieć gadżet, wiecie jaki, no nie? No i mam tego tandetnego Girlsa. Ale mordo, mordo, chilluj bombę, Shelly, Sigma, Skibidi Toilet. Ała, ała, Ohio, Grimace, Shake, Skibidi Toilet, Sigma. No ej, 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 czekajcie, bo mi się, mi się zwiesił Brawl na chwilę. Dlatego Rico trzeba będzie zrobić tym. No ale bez kitu, no jak oni, kurde. Ten Colt nawala z dwóch. No jaki typ, nie. Jak oni razem, no nie. I ten Rico to zrobi sam, bo oczywiście taka jest gra Brawl. Taki jest Brawl Stars, wiecie, no nie? No i oczywiście ten... Ja, ja się tak nie bawię, widzowie, jak to tak ma wyglądać. Dobra, czekajcie, bo Piperkę, ja, bo to jest bardzo fajne, można denerwować, patrzcie. Tylko błagam, żeby mi ten gadżet dali, a nie ten syf. Drugi. Albo nie. Hmm. Dobra. Dobra. Koletka na napad.
Widzowie, a Colette z hiperkiem równa się śmierć innych. Chodź, Mołek. Jesteś dead. No i deadasz, kurde, Dajna. Aha, dobra, bo ten Dajna lepiej gra ode mnie. Nie. Ty Dajna wywalasz stąd. Nie, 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 nie. Dobra, mam ulta, mam ulta. Idę zaraz wjeżdżać na safe.
I'm gonna take you! I'm gonna find you.
No nie, nie, nie. Tak się nie będę bawił, kurde. Co to ma być? Wjeżdżam tutaj już temu mułowi. No ale no jak oni tak to rozwalają szybko. To jest niemożliwe zrobienie tego wyzwania.
Many cool brawlers!
Się nie będę bawił, kurde, jak jakiś... Co to, kurde? Tak się chcecie bawić? Okej. Okay. I so shiny. Okej. Dobra, klikamy na razie. Tylko że problem jest z tym, że ten kruk mnie chyba na hita ma. A u nas kot kotlet odbi obija. Patrzcie, jak... Le... No nie! Kurde, źle se ulta wycelowałem. Czekajcie, ja tu rozwalam ten save, dokończam go. A nie, Spike go dokończy. Ty. Shiny. No, shiny.
Borrow and brawl, I'll bury you all.
I so shiny. O, jest shiny z menu. Patrzcie w ogóle, co wbił. Gramy mordo razem? Zaprosi? Przyjmie? Czy... Czy coś? Stary? A, no ale pewnie coś tam robi. Słuchajcie, w następnym odcinku musimy wbić jeszcze... Wiecie co, no nie? Okej, na knockout to ja będę brał tego. Na knockout to ja Tarę wezmę. Się nią bardzo dobrze gra. Aha! Czekaj, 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 ja sobie mogę ustawić, ja sobie mogę ustawiać to! Boże, ale ja jestem głupi.
Dobra, błagam, dobierz mi teraz graczy tylko. Nie no, dawaj, dobieraj tych graczy. Dobra, słuchajcie, myślę, że skończymy sobie bitwę w następnym odcinku, ponieważ teraz jest jakiś lag serwera. Także kto chce niech zostawi łapeczkę, a kto chce niech subika. Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się! Cześć!